Przede wszystkim powinniśmy zwrócić uwagę, co w tych opisach jest.
Piotr Harasim, witam w Barwach Warmii i Mazur, programie obecnym w kilku regionalnych stacjach radiowych i telewizji Kopernik. W studiu Plusa i Kopernika Elżbieta Lendo, prezes Lendo Hotels Group. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Udane wakacje to nie tylko dobra pogoda czy miejsce, w którym wypoczywamy, ale ważny jest ten hotel. Jak szukać tego wymarzonego hotelu, tak żeby ten wypoczynek był jak najlepszy?
To jest w dzisiejszych czasach i łatwe, i trudne, bo mamy dostęp do mediów społecznościowych i możemy tak naprawdę sprawdzić hotel pod różnymi, pod różnymi względami. Obejrzeć zdjęcia, przeczytać opisy, poczytać opinie. Ale tak naprawdę musimy przede wszystkim nie kierować się zdjęciami, bo obiektyw zrobi wszystko, przybliży nam wszystko, odległość do morza może się okazać bardzo bliska, po czym na miejscu wygląda to zupełnie inaczej. Przede wszystkim powinniśmy zwrócić uwagę, co w tych opisach jest, że te dwadzieścia metrów to wcale, tam gdzie są meble, łóżko, duże łoże małżeńskie, to wcale nie jest dużo miejsca. No i przede wszystkim opinie gości. Najstarsza metoda to jest metoda z polecenia i szeptana. To jest rzeczywiście, ona się sprawdza, ale też musimy, tak jak mówię, czytać bardzo dokładnie opisy danego obiektu.
A czy liczba gwiazdek jest takim dobrym odzwierciedleniem tego, jak dobry jest hotel?
Myślę, że ona pokazuje standardy serwisu, liczba gwiazdek, ale już hotele trzygwiazdkowe mają naprawdę nowe hotele trzygwiazdkowe, czy hotele, które mieszczą się w różnych rejonach, mają naprawdę serwis bardzo dobry. Jeżeli chcemy mieć wakacje ekskluzywne, rzeczywiście jakby wybór zawężamy do czterech, pięciu gwiazdek. I one już z automatu wskazują o, o, o obsłudze, tak, o serwisie, ale nie mówią o tym, gdzie jest hotel położony, jak daleko ma od atrakcji. To już musimy rzeczywiście, na to już nie ma wpływu, to nie ma wpływu na gwiazdkę.
Czyli czytamy opisy.
Czytamy przede wszystkim bardzo dokładnie opisy, bo proszę Państwa, wiemy, jakie mamy mieszkania, jakie mamy pomieszczenia i pokoje. I paradoksalnie dwadzieścia metrów to nie jest olbrzymia powierzchnia, tak? Jeżeli jedziemy z rodziną czteroosobową, więc musimy mieć świadomość, że będzie nam bardzo ciasno. Ważne, gdzie są widoki, czy jest taras, jak duży jest to taras, z czego możemy korzystać, jak daleko jest do metra, jak daleko jest do plaży i tak dalej. To są bardzo, bardzo ważne elementy, które na zdjęciach zobaczymy, jak wyglądają, ale nie zobaczymy odległości.
A Jeśli chodzi o gwiazdki, czy rzeczywiście jest tak, że w różnych krajach te gwiazdki są inaczej rozumiane? Przykładowo w Egipcie trzy gwiazdki spełniają inne wymagania niż na Wyspach Kanaryjskich?
Oczywiście to jest diametralna różnica. Ja uważam, jeżdżąc również, zwiedzając inne hotele, inspirując się, jakby też obserwując to, co my robimy tutaj u nas na miejscu, to jest bardzo duży rozstrzał, że to nie świadczy o tym, o, o standardzie. My w Polsce mamy obiekty i kategoryzację bardzo wysoką, więc naprawdę jesteśmy wyżej i nasz serwis musimy dać więcej z uwagi na to, gdzie się znajdujemy, jaką mamy pogodę, jakie mamy, mamy komunikację. Musimy dać dla gościa więcej. I ten serwis trzech gwiazdek u nas, a trzech gwiazdek w Egipcie jest diametralnie różny.
Od czego najlepiej zacząć szukanie hotelu? Tak jak pani wspomniała, pytamy znajomych, słuchamy tego, co kto ma do powiedzenia o danym hotelu, czy zaczynamy od internetu, czytamy te opisy?
Przede wszystkim musimy wiedzieć, co my chcemy. Czy chcemy zwiedzać, czy chcemy wypocząć, czy chcemy być nad morzem. Czyli wybór, co chcemy i zawężamy sobie już później elementy. Jeżeli już wiemy, co chcemy, y, oczywiście wpisujemy regiony, które nas interesują i czytamy o obiekcie. Oczywiście też pytamy znajomych, bo to jest najlepsza, najlepsza opinia, y, która może być, y, żeby pojechać do danego obiektu. Więc y, tutaj rzeczywiście, o ile można rzeczywiście popytać, tak, to, to, to jest najlepsze, ale przede wszystkim czytamy o obiekcie. Później oglądamy zdjęcia na samym końcu.
Czy warto zadzwonić też do hotelu?
Myślę, że tak i to przede wszystkim.
I o co pytać?
Przede wszystkim pytać o odległość, gdzie się znajdujemy, jak daleko mamy do komunikacji, gdzie się znajduje restauracja, jak wyglądają pokoje, czy jest klimatyzacja, jaka to jest klimatyzacja i tak dalej. Zawsze łatwiej w rozmowie niż czytając suche fakty z internetu.
Nasza rozmowa do obejrzenia na portalu telewizji Kopernik w w w kropka kopernik kropka t v. Elżbieta Lendo, prezes Lendo Hotels Group, była Państwa i moim gościem. Piotr Harasim, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie i zapraszam do Polski na wakacje.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.